Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie w nowym vlogu. Jak widzicie, właśnie jesteśmy w trakcie robienia obiadku. Dzisiaj na obiad mamy fasolkę żółtą z bułką tartą, do tego ziemniaczki e, i mięsko. Jasiulek, słuchajcie, dzisiaj całą noc gorączkował, płakał i się zastanawialiśmy, co to, co to, co to. A tu się okazało, że wychodzą kolejne ząbki. Także mm, myślę, że na dniach y, nam się pokażą. Bo jak na razie mamy tylko cztery ząbki. Prawda, Jasiu? Prawda? No pokazuj zęby. I jeszcze taka fajna informacja, mamy już położone płytki na naszym korytarzyku. No i wyglądają tak. Wybraliśmy te duże płytki, to są sześćdziesiątki. Wydaje mi się, że fajnie to wygląda i, i tak nam się bardzo podoba. Mam nadzieję, że Wam również. Ok, fasolka już jest obrana, słuchajcie, niestety musiałam część wyrzucić, no bo już o tej porze roku ta fasolka niestety nie jest taka fajna, ładna jak przez te całe lato. No i tutaj już mam obrane ziemniaczki, akurat na ziemniaczki trafiłam naprawdę ładne, także jestem zadowolona. Za chwilkę będę to wstawiać. Ale słuchajcie, najpierw kawa, bo dzisiaj jestem bez kawy od rana, mamy już godzinę trzynastą, nawet już po, chyba około tam czternastej, a ja jeszcze nie piłam kawusi, dlatego teraz sobie zrobię kawkę. Eee, zobaczcie, wszystkie w ogóle kubki mam w zmywarce, więc zrobię sobie w tym. W ogóle muszę kupić sobie pojemniczek do kawy sypanej, bo zobaczcie, e, przełożyłam Primę do tego słoiczka od Nescafe. E, no ale trudno, na razie to może, może być, ale chciałabym mieć mm, jakieś takie inne pudełeczko e, przeznaczone właśnie do kawy sypanej. Pomalutku, pomalutku idzie do nas jesień i ja już mam Coś, co pomoże moim dzieciaczkom nie chorować, albo po prostu mniej chorować, mniej łapać te wirusy, tym bardziej, że Mateuszek chodzi teraz do żłobka. No i ja mam tutaj taki tran norweski. Słuchajcie, on wspomaga pracę mózgu, serca, odporność i zdrowe kości. Mi już go kiedyś poleciła moja mama e, i niestety jakby zaniedbałam to i nie podawałam dzieciaczkom tranu, podawałam tylko witaminę D, ale podobno ten tran ma naprawdę super właściwości. Ja będę go podawać. My mamy o aromacie owocowym. Tran jest od trzeciego roku życia, Mateuszek będzie go dostawał codziennie rano. No i możecie go zakupić w aptece za czterdzieści pięć złotych za dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Więc tak wygląda. Jeżeli jesteście ciekawi, to możecie iść do apteki i się zapytać o jeszcze tran, ale bez właśnie tych aromatów owocowych. Ja troszeczkę żałuję, że mam o smaku owocowym, <laughs> bo niestety nie mogę go podawać do jakichś tam śniadań, obiadków, a bym polała, wiecie, em, obiadek i dziecko nawet nie wyczuje. No a tutaj z tym podawaniem może być różnie, zobaczymy. No i witam się już z Wami face to face. Pomalowana i ogarnięta, słuchajcie, mm, rozładował mi się aparat, a chciałam dla Was nagrać taką pogadankę przy makijażu. Ogólnie, jak wiecie, Jasiu miał dzisiaj przez całą noc gorączkę yy, i w związku z tym jedziemy do lekarza. Ogólnie bym nie jechała, bo cały czas myślałam, że są to zęby, ale teraz wyszła mu jakaś dziwna wysypka. No i wiecie, wolę to sprawdzić. Mati już wrócił do domku. Ja dzisiaj nie wyjeżdżałam po Matiego, tylko poprosiłam moją szwagierkę, żeby go odebrała ze żłobka. Także ogólnie dzisiaj jest masakra, w cieniu mamy trzydzieści cztery stopnie, jest naprawdę dzisiaj upalnie, zresztą od kilku dni już tak jest. We wtorek była tylko burza, a tak to cały czas są upały. No i na dodatek Jasiek prawdopodobnie nam się rozchorował, także no masakra. Także oprócz tego, że jedziemy do lekarza, planów dzisiaj brak. Ja teraz troszeczkę poczytam Matiemu, bo Jasiu nam zasnął, a Mateuszek nie czytał nic od kilku dni, więc poczytamy sobie troszeczkę, pospędzamy razem czas. No i odezwiemy się do Was na pewno później. O straży pożarnej?
Kochane nie. Co to?
No co tutaj jest?
Co to jest?
No, szukamy.
Ha, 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 ha.
Co to jest?
To to pytanie.
A helikopter, a to?
The ocean. Memories die out too hard. We were
Zostałam ciocią. Dzisiaj w nocy urodziła się Zosia, czyli córeczka siostry twojego taty, czyli twoja kuzynka. Zosieńka urodziła się z wagą dwa osiemset i wszystko jest dobrze, więc to jest najważniejsze, jest zdrowiutka. Mam nadzieję, że po dwóch dobach wyjdą do domu. A plan jest na teraz taki, żeby się ubrać, uszykować, no i jedziemy ym, po karuzelę, y, bo taki prezencik obiecałam Zosi, taką na łóżeczko grającą. Więc jedziemy do hurtowni zabawek, ja biorę ze sobą Jasia, jedziemy też po teściową, po babcię, więc yy, no zapowiada się całkiem fajny poranek. A wczoraj wieczorem byliśmy na, na izbie przyjęć, bo jechaliśmy z Jaśkiem do lekarza i okazało się, że to jednak ząbki. Jasiulek jest zdrowiutki, tylko te zęby jemu wychodzą i właśnie od tego jest ta gorączka. Dzisiaj w nocy też się powtórzyła, ale na szczęście tylko raz, także noc w miarę przespana. No i co? My się szykujemy i odezwiemy się do Was później. Ale wcześniej weźmiemy syropek, żeby na pewno nie bolały ząbki, jak będziemy poza domem. I wczoraj pani nam kazała kupić, pani doktor kazała nam kupić pedicetamol. Tego leku jeszcze nie mieliśmy, my zawsze używamy Nurofenu, ale podobno ten jest również bardzo dobry i możemy go po prostu na zmianę z Nurofenem brać. E, zobaczcie, ten syropek ma takie fajne, ma taką fajną pipetkę. Tak więc musimy podać Jasiulkowi. Tylko ile mamy tutaj? Do dziesięć i pół, jeden przecinek cztery. No, także podamy teraz syropek i, i zobaczymy, czy faktycznie zadziała. Jasiowi chyba ten smak nie przypasował. Bo Nurofen lubi. Bo nie wypluwamy.
No, także lek wzięliśmy. No i co, idziemy się ubierać. Dzisiaj na obiadek będziemy robić zupkę kalafiorową. Tutaj mam już obrane warzywka i e, pokrojone. A tutaj, zobaczcie, mam takiego dużego kalafiora. Słuchajcie, za chwilkę go umyję, e, pokroję i dodam właśnie do naszej zupki. A tutaj mam prezencik dla Zosieńki. Dzisiaj musiałam szybciutko jechać, bo wcześniej nie zdążyłam kupić. A kto by się spodziewał, że akurat dzisiaj <laughs> Karolina e, urodzi. Także co, e, kupiłam taką torbę w postaci właśnie z Kubusia Puchatka. A torba jest taka duża, bo w środku, słuchajcie, znajduje się karuzelka e, od Baby Mix. To jest ta mm, z, karuzela z pozytywką, którą się nakręca i dopiero mm, muzyczka zaczyna grać. Ja kupiłam właśnie w takie misiaczki. Tutaj mamy cztery misie, je trzeba przyczepić do tej tutaj karuzelki. No i tutaj nakręcamy i po prostu karuzelka sobie chyba się kręci i właśnie wydaje muzyczkę. Także fajny, taki uspokajający prezencik dla małej Zosieńki. I w ogóle słuchajcie, Mati chodzi za mną od godziny z tym makaronem i prosi, żebym jemu mm, go ugotowała. E, ale poczekamy na tą zupkę i właśnie <laughs> chyba dodam do tej zupki małemu makaronik, bo nie wiem, ja mi się podobają po prostu te literki, co są w środku i prawdopodobnie dlatego w ogóle chcę dzisiaj jeść makaron. Zobaczcie, fajne. Wesołe literki, to jest makaron od Polmak i tak mniam. Jeszcze dzisiaj kupiłam taki notesik, bo właśnie potrzebowałam taki notes do zapisywania sobie różnych rzeczy, wiecie, co mam do zrobienia i w ogóle. No i za chwilkę będziemy się przeprowadzać do naszych dwóch pokoi i ten kalendarzyk przyda mi się, żeby, wiecie, zapisać, co tam trzeba jeszcze zrobić. Na przykład musimy posortować wszystko, co jest w szafie, bo szafa z salonu wylatuje, <laughs> więc no dużo pracy nas czeka, a ja właśnie nie miałam gdzie sobie tego wszystkiego zapisać. Jak, jak już zapisywałam na jakichś kartkach, to po prostu to gubiłam, więc, mm, więc taki mam notesik z takim króliczkiem, tu już mam zapisane e, jakieś tam, o na przykład, że właśnie w szafie trzeba zrobić, komoda, no, także przyda mi się. Dzisiaj robimy, słuchajcie, placuszki bananowe, e, a do placuszków bananowych najlepiej właśnie dodać y, Banany dojrzałe. Ja mam bardzo dojrzałe. Zobaczcie, już mają takie kropeczki czarne, ale mi to pasuje. Im bardziej dojrzałe, tym lepiej, bo po prostu będą słodsze. I chcę Wam, słuchajcie, polecić najlepsze wafle, jakie jadłam. E, są naprawdę bardzo, bardzo dobre. Teraz sobie kupiliśmy ze słonecznikiem na spróbę, bo ostatnio miałam takie, wiecie, zwykłe, naturalne. Teraz kupiłam sobie ze słonecznikiem i są po prostu przegenialne. Ja je jem ze wszystkim. E, I tak, więc super. Tutaj mamy niską zawartość cukru, źródło błonnika, źródło fosforu i źródło magnezu. Naprawdę możecie jeść te wafelki ze wszystkim. Jesteśmy już po obiadku i teraz wyszliśmy sobie na spacerek. Ogólnie ta zupa mi troszeczkę nie wyszła, bo po pierwsze nie dodałam ziemniaków, po drugie nie dodałam cebulki, a teraz znalazłam przepis, jak właśnie robi się zupę kalafiorową. No ja zrobiłam troszeczkę po swojemu, czyli zrobiłam najpierw rosół i później dodałam te właśnie tego kalafiora. I wiecie, nie było to coś takiego, jak zawsze jadłam gdzieś tam w restauracjach, czy chociażby u babci. Ale trzeba uczyć się na błędach. E, ja robiłam to pierwszy raz, także e, myślę, że za drugim razem po prostu będzie lepiej. Jeszcze Wam tylko szybciutko opowiem, że jutro malujemy w końcu pokoje. Mamy już kupione farby, więc tak naprawdę zostało nam tylko pomalowanie i położenie paneli. Już się nie mogę, słuchajcie, doczekać, bo ee, już nie mogę po prostu na tym jednym pokoju. Ale najważniejsze, że już jest bliżej niż dalej. I ogólnie jestem w trakcie e, oglądania serialu na Netflixie Riverdale. Wiem, że już jest to dosyć oklepany serial, ale dopiero teraz go oglądam. E, no i powiem Wam, że jest świetny. Jestem pod koniec drugiego sezonu. W sumie już skończyłam, prawie. <laughs> Więc e, fajnie. Zacznę za chwilkę trzeci sezon. E, no i fajnie, jak będzie czwarty. Nie wiem, nie wiem, czy coś tam e, mówili o tym, że będzie czwarty, ale chciałabym, żeby był, bo naprawdę się wkręciliśmy. A drugi serial, który chcielibyśmy obejrzeć, to Dom z papieru. E, też słyszałam bardzo dobre opinie na temat e, właśnie tego serialu i myślę, żeby sobie też e, go później po prostu obejrzeć, bo cieszę się, że mamy w końcu Netflixa, telewizor duży, na którym możemy to wszystko oglądać. Więc tak, teraz mamy takie wieczory serialowe.
Uwaga, uwaga, u dzieciaczków już mamy panele. Dzisiaj rano właśnie pan zakładał. No i teraz, no i teraz zakładamy w sypialni. Także panele już są, ściany są zagruntowane, jutro malowanko. W ogóle jestem tak nieogarnięta dzisiaj. Wczoraj w nocy pojechaliśmy z Jaśkiem do szpitala, bo miał znowu ponad trzydzieści dziewięć sześć. Ogólnie powiem Wam, że jestem mega zawiedziona, bo przedwczoraj byliśmy u lekarza, który nas po prostu zapewnił, że wychodzą jemu zęby. I wiecie, ja cały czas myślałam, że to są zęby, podawałam jemu tylko leki przeciwbólowe, a okazało się, że ma bardzo mocno podwyższony C R P. Jasiu miał C R P trzydzieści pięć, a norma to jest pięć, czyli siedem razy więcej niż powinien mieć. Także jestem wściekła, smutna, zła i wszystko razem po prostu masakra, bo pani doktor mówiła nam wczoraj, że bardzo dobrze, że przyjechaliśmy, bo nie wiadomo, jakby się to dla niego skończyło. On miał gorączkę już czwarty, słuchajcie, dzień. No nie można liczyć na niektórych lekarzy, naprawdę. Ale, ale dostaliśmy antybiotyk, Jasiulek teraz sobie śpi, gorączki jak na razie nie ma, także tutaj mamy jeden plus. Ja później pojadę na zakupy z Matim, bo wszystko nam się pokończyło i dzisiaj wieczorem robimy już takie generalne porządki z Kubą. Wszystko wywalamy z szaf, segregujemy, więc nie wiem, czy to pokażę na tym vlogu, ale na pewno pokażę efekt końcowy. W ogóle zobaczcie, jak wygląda moja podłoga aktualnie. <laughs> Stópki, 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 stópki. Małe, duże. No ale niestety musimy to mm, przetrwać. Ja już dzisiaj odkurzałam trzy razy. Po trzecim razie już stwierdziłam, że nie ma sensu, bo i tak za chwilę będzie to samo, także e, odkurzę sobie już, jak panele dzisiaj będą założone, odkurzę, umyję podłogę, e, żeby wiecie, się tak nie wnosiło cały czas to do przeciwległych pokoi. Nadmuchaliśmy piłkę dla Matiego, to jest ta piłka z uszami. E, ogólnie o niej zapomnieliśmy, dostaliśmy ją od cioci Darii. E, już nawet nie pamiętam, z jakiej to jest okazji, ale Mati się mega ucieszył, jak ją nadmuchałam i mógł sobie dzisiaj poskakać. Ona jest chyba z Pepco i o ile się nie mylę, jeszcze możecie ją dostać, bo gdzieś tam ostatnio ją widziałam, także polujcie. I taka, zobaczcie, leniwa sobota. Ja od rana mam włączone bajki. Teraz Mati poszedł do babci, bo sobie spał. E, obudził się, poszedł do babci na dwór.
No, Jasiulek teraz śpi, a ja oglądam sobie cały czas bajki i leżę, bo się troszeczkę dzisiaj źle czuję, jestem przemęczona. Wróciliśmy do domu w sumie wczoraj o pierwszej trzydzieści w nocy, także masakra. My już jesteśmy uszykowani, jedziemy do małej Zosieńki i na zakupy.